Widziałem twoje zdjęcia z wakacji, które sobie robiłaś tak, że leżąc od przodu i było widać różne części ciała.
Tak.
Czy no nie intymne, no ale wiesz.
Nogi było widać. Nogi.
I tułów.
No i tu, w stroju kąpielowym. No oczywiście, ja już takie zdjęcia robię, odkąd pamiętam, kiedy jestem na wakacjach. Także wydaje mi się, że to nie jest żadna sprawa, która mogłaby kogoś zainteresować.
No, zainteresowało bardzo wiele osób.
Ty też pewnie takie sobie robiłeś nieraz.
No ja nie mam sobie co robić, no ale ty, to już co innego. <laughs> Ale rozmawialiśmy chyba kiedyś na temat Playboya. Ja myślę, że od tej pory to dostałaś 100 różnych propozycji z różnych gazet.
Nie, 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 nie. Ja to zupełnie nie jestem zainteresowana takimi historiami. Ja staram się przekonywać ludzi do siebie swoją muzyką. Teraz pracuję nad drugą płytą, która jest dla mnie niesamowicie ważna, bo wkładam w nią bardzo dużo swojej energii, swojej duszy artystycznej i mam nadzieję, że to właśnie pozwoli mi przekonać do siebie ludzi, a nie prężenie się na okładkach gazet.
Masz rację, przyznam, że masz rację. A co sądzisz o takich celebrytkach typu Natalia Siwiec, która zaistniała na Euro i od razu już sesja w Playboyu?
Wydaje mi się, że korzysta ze swoich 5 minut i życzę jej powodzenia.
Aha, czyli nie będzie miała więcej nic do zaoferowania, bo nie ma żadnego talentu dużego.
Nie mam pojęcia, nie mam pojęcia, nie znam Natalii i nie mam pojęcia, co może nam pokazać i czym może nas zaciekawić. Niemniej jednak, no jak na razie show biznes, zawsze chyba tak było, jest strasznym rollercoasterem i raz możemy być na górze, raz możemy być na dole, na samym dnie. Dlatego warto chyba wykorzystać moment, w którym się jest i robić to jak najlepiej. Każdy człowiek indywidualnie ma swój sposób na to, aby jakoś to wykorzystać. Ja robię muzykę, niektórzy pozują do zdjęć. Indywidualna kwestia.
Ale czy wyznajesz taką zasadę nigdy nie mów nigdy?
Tak, mam nawet taki tatuaż.
No proszę, czyli wszystko możliwe. W przyszłości.
Wszystko w życiu jest możliwe, oczywiście. Cały czas się rozwijamy jako ludzie, kształcimy się na swojej ścieżce życiowej, stajemy się dojrzalsi, doroślejsi, także zobaczymy, co mnie w życiu spotka.
Może za jakiś czas zobaczymy też twoje bardziej roznegliżowane zdjęcia.
Chyba nie.